Oglądający upadek Adama Małysza, potem wielki triumf Kamila Stocha. Z całą pewnością można powiedzieć, że takich emocji na Wielkiej Krokwi kibice skoków narciarskich nie pamiętają.
Lądowanie na 120 metrze, chwilę później Adamowi Małyszowi odjeżdża lewa narta, skoczek przewraca się, a na trybunach zapada cisza. Kibice odetchnęli dopiero po kilkudziesięciu sekundach.
Adam podczas upadku dostał nartą w kolano. Kolano ma stłuczone.
Myślę, że nie będzie jakichś groźniejszych obrażeń. Niemniej jednak nie chciałbym na tą chwilę cokolwiek mówić, bo jeszcze sami nie wiemy.
Mam nadzieję, że jest wszystko ok, bo trochę stłuczone na pewno jest, bo bolałe, ale po pierwszym rozpoznaniu nie jest tak tragicznie.
Pech Adama Małysza przerodził się w wielki sukces Kamila Stocha, największy w karierze 23-letniego skoczka. Objął prowadzenie po pierwszej serii i do końca już go nie oddał. Kamil Stoch zwycięzcą trzeciego zakopiańskiego konkursu Pucharu Świata. Brawo!